Jechali furmani, fura za furami, wzięli mi dziewczynę z czarnymi oczami, wzięli mi dziewczynę z czarnymi oczami. Sieje się, sieje się, sieje się po lesie, sieje się tatarko za moją kochanką, sieje się tatarko za moją kochanką.
Z tamtej strony młyna rosła jarzębina. Spodobała mi się, spodobała mi się młynarza dziewczyna.
Spodobała mi się, spodobała mi się młynarza dziewczyna. Zapomniałaś, dziewczyno, coś mi obiecała. Zapomniałaś chłopca z gór i że słowo dałaś, że będziesz kochała, że będziesz czekała. Przy potoku w dolinie serce swe oddałaś, że będziesz kochała, że będziesz czekała. Przy potoku w dolinie serce swe oddała. Wysoki zameczek jeszcze go murują. Mam ładną dziewczynę, ale mi ją psują. Wysoki zameczku, nie daj się murować. Ty ładna dziewczyno, nie daj się buntować. Wysoki zameczku, nie daj się murować. Ty ładna dziewczyno, nie daj się buntować. Nie będę robiła, pójdę z cyganami. Tam sobie usiądę w cieniu pod wierzbami i będę patrzała, jak Jasio muruje. Co cegiełkę włoży, to mnie Pocałuję i będę patrzała, jak ja się muruję. Co cegiełkę włoży, to mnie pocałuje.
Nikt tak nie jest kochać w stanie, jak ją kocham pannę Hanię.
Nikt tak nie jest kochać w stanie, jak ją kocham pannę Hanię.
Panna Hania jak kwiat róży, jak całuje oczka mruży.
Panna Hania jak kwiat róży, jak całuje oczka mruży.
Moja Haniu, ruszaj sobą, bo nie mogę tańczyć z tobą.
Moja Haniu, ruszaj sobą, bo nie mogę tańczyć z tobą.
Tak się wiercisz koło boku, jak ta torba od obroku.
Tak się wiercisz koło boku, jak ta torba od obroku. Skowroneczku nie leć w górę, skowroneczku nie leć w górę, bo wybijesz w niebie dziurę, bo wybijesz w niebie dziurę. Skowroneczku nie leć w górę, bo wybijesz w niebie dziurę, bo wybijesz w niebie dziurę. Jak wybiję, to załatam, jak wybiję, to załatam, ale górą będę latał, ale górą będę latał. Jak wybiję, to załatam, ale górą będę latał, ale górą będę latał. Skowroneczku nie patrz w górę, skowroneczku nie patrz w górę, bo wypatrzysz w niebie dziurę, bo wypatrzysz w niebie dziurę. Skowroneczku nie patrz w górę, bo wypatrzysz w niebie dziurę, bo wypatrzysz w niebie dziurę. Szła dzieweczka do laseczka, do zielonego, do zielonego, do zielonego. Napotkała myśliweczka bardzo szwarnego, bardzo szwarnego, bardzo szwarnego. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom, gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem.
Dziewczynę, co kocham ją. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. Myśliweczku, kochaneczku, bardzo ci rada.
Pod krzaczkiem!
Bardzo ci rada.
Pod krzaczkiem!
Bardzo ci rada. Dałabym ci chleba z masłem, ale go zjadła.
Pod krzaczkiem!
Ale go zjadła.
Pod krzaczkiem!
Ale go zjadła. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją.
Drogie panie, dzielnie zniosłyście ten ostatni akcent, może nie ostatni, ale muzyczny czy artystyczny. Bardzo, bardzo wam za to dziękujemy i w tym momencie chcemy w imieniu wszystkich panów tu obecnych, ale mam nadzieję, że wszystkich panów, mieszkańców naszej gminy, przekazać wam najserdeczniejsze życzenia z okazji dzisiejszego święta. Bądźcie szczęśliwe, zadowolone, uśmiechnięte. Niech Dzień Kobiet trwa przez cały rok. Cieszcie się tym, co macie. Próbujcie czerpać jak najwięcej z życia i takich chwil, jak dzisiaj, mam nadzieję, przyjemnych dla was jak najwięcej. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Czerwone róże, róże są, a fioletowe łzy. Cukier ma słodki smak, lecz słodsza jesteś ty. Czerwone róże, róże są, a fioletowe łzy. Cukier ma słodki smak, lecz słodsza jesteś ty. Jak szybko płynie czas, wiesz, że córeczkę mam. Być może kiedyś ktoś powie jej właśnie tak. Czerwone róże, róże są, a Fioletowe łzy, cukier ma słodki smak, lecz słodsza jesteś ty. Czerwone róże, róże są, a fioletowe łzy, cukier ma słodki smak, lecz słodsza jesteś ty.
Trzy, cztery, panowie? Trzy, cztery.